Katarzyna Wierzbicka, Duże troski małych zwierzątek. Wydaje nam się czasami, że dzieci mają dużo łatwiejsze życie niż my, bo nie mają tylu wyzwań i tak wielu problemów, nie muszą chodzić do pracy, mogą się bawić. Ale czy na pewno tak jest, że ich życie jest dużo łatwiejsze, czy po prostu problemy są nieco inne? Ale to nie znaczy wcale, że są mniejsze, że trzeba obok nich przechodzić bez pochylenia się nad nimi. Katarzyna Wierzbicka pięknie wprowadza nas w świat różnorodnych dylematów dziecięcych. Sama autorka jest laureatką konkursu Piórko. Jej opowieść o królewiczu, który się odważył, i elfie do zadań specjalnych miały bardzo duże powodzenie. I myślę, że ta książka także powinna trafić do bardzo wielu dzieciaków i rodziców, abyśmy wzajemnie uczyli się, w jaki sposób razem rozwijać się. Bo relacja z dzieckiem zawsze w jakiś sposób rozwija, uczy nas otwartości, uczy nas, w jaki sposób okazywać cierpliwość i tłumaczyć ważne rzeczy. Autorka też napisała książkę Urban Fantasy, Tajne przez Magiczne. Całą publikację, jest to książka w sztywnej okładce, całą publikację wzbogacają ilustracje Magdaleny Babińskiej. Jak widzicie, są one bardzo proste, piękne, przyciągające skutecznie wzrok, ale też jednocześnie pokazujące emocjonalną stronę. Kiedy bohaterzy są nieszczęśliwi, to ich minki też są nieszczęśliwe, a kiedy się cieszą, to mamy takie piękne sielskie obrazki. Ciekawa opowieść z pięknymi ilustracjami, dużą czcionką, dzięki czemu będzie to świetne opowieści dla uczniów nauczania początkowego albo dla przedszkolaków, które powoli same stawiają pierwsze kroki w samodzielnym czytaniu. Te opowieści nie są długie. Na 56 stronach mamy 5 opowieści. Do tego te opowieści, jak widzieliście, są dość bogato ilustrowane, z dużą czcionką, więc tekstu tak naprawdę niewiele. Ciekawe i zdecydowanie polecam. Do zobaczenia.